Dobry. Często ma sorry, że nagrałam kolejny odcinek. Bo ogólnie chciałam nagrać ciąg dalszy, co jest stało z Trixie, żebyście sobie nie martwili się o tą serię, że sobie to już koniec tej serii, że Trixie się zgubiła czy coś, ale będzie krótki ciąg dalszy. Hmm. Czy ona mogła wyjechać? I słuchajcie, okazało się, że ona wyjechała do Staj. Gdzie ona wyjechała? Gdzie ona mogła wyjechać? Staj. Trixie, ja cię szukam! I czemu? Obrać... Czemu? To Starlight zostać. Czemu? Hmm. Pomocy się zahaczyło. Tak, to ale no. Ale fajnie jest to, no. I za dwa miesiące dopiero wrócę. Tak jak ty. Mhm. Fajnie, że wyjechałam. Oto jest.
Moja magia lśni jak słońce.
A! Słuchajcie, bo to się to po chwilę zaczep zaczepia, bo słuchajcie, tutaj, ała, to i to, to, to kuje. Bo to jest takie ostre, trzeba na to uważać. Może się ukuć. O, Trixie, ale... Tylko się zahacza. Trixie, ale czemu? No to idziemy coś zjeść. Dobra. Idę powiedzieć przyjaciół. Ej! To Trixie! Co się stało? No bo ona wyjechała tam do Starlight. No i teraz chyba mnie już nie lubi. Jak to cię nie lubi? No chyba mnie nie lubi. Poszła, powiedziała, żeby sobie poszła, bo lubi Style lepiej ode mnie. Mm, dobra, idziemy tam.
Nie ma ich. Musiały gdzieś... One tam do restauracji idą. Mm. Idźcie już. Dlaczego musiały zostawić mnie? Dlatego, że nie lubią mnie naprawdę. Byliśmy, byliśmy tak blisko. Koniec przyjaźni. Dlaczego tak? Nie wiem. Nie wiem dlaczego musiało tak być. Bo teraz straciłam najlepszą przyjaciółkę. Co spadło? Naprawdę nie wiem. Bo ta style, więc powieszę ją, no i będzie moja. Czy Trixie powiedziała, że już mnie nie lubi? O, to wszystko przez Styla. Ja naprawdę mam dość. Nie wiem, czemu tak. Dlaczego musiała tak być? Dlaczego? A ja nie wiem, czego tak jest. Czy naprawdę to koniec przyjaźni? Nie wiem czemu. Nie wiem czemu zrobiła to. I słuchajcie, ona przywołuje burzę. Teraz to jest koniec, to naprawdę będzie nas. Już nie poddam się z tej fałej Starlight. Teraz to jest koniec Trixie, no i Starlight naprawdę będzie sen. Mocny wiatr chce, cały czas będę tu. Od teraz tutaj mieszkam, naprawdę nie wiem co. Już nie doczekam się, gdy, gdy Trixie przyjdzie rozpaczona. Od dzisiaj tylko tu i zero. O tak. Ja sam tak krzyczę. Cię psy przeze mnie szczekają. Cię dali, bo coś to już pęknie niedługo. Szybko. Czemu to jest taki bałagan? Ktoś tu musiał być. Tylko kto? Kto tu tak nabałagani? Ding dong.
Cześć! Cześć! Wejdź. A skąd wy? No bo my widzieliśmy ciebie w restauracji. Mhm. Chcieliśmy was odwiedzić. A ty, Trixie, nie powinnaś mieszkać tam? Ja się przeprowadziłam. Ona tam wyjechała, ja myślałam, że też sobie do niej wyjadę i za miesiąc, za dwa miesiące dopiero wracamy. Czyli, sobie, czyli w czerwcu wracacie. No, na wakacje. Do drugiego czerwca jedziemy. Mm. A my jedziemy na wakacje dwudziestego pierwszego czerwca. Tak długo? Przecież na wak- wakacji tam jeszcze nie ma. No ale my tak wyjeżdżamy. Aha. Okej, to pa. Tak szybko? Słyszałaś to? Chodź szybko sprawdzimy. No bo to się przewraca cały czas. Ej, czy ja tam kogoś nie widzę? O nie, mi się wydawało, że ktoś tam jest. Moje chmury! Co to był? Ten kucek ktoś powiedział, to jest żywe? Bo ma baterię włączone, wyłącz go! Co to było? No bo wszystko leci tutaj. Jakiś nawiedzony jest ten dom. Chmury cały czas. I no nie włączaj tego. Chmury się zrobiły przez nią. O nie! Czy to burza? Coś spadło! O nie, burza teraz jest. Od dziś tylko ciemne, ciemne chmury. Ojej. O nie. A słuchajcie, ja biorę z tamtego odcinka. Wtedy, co ta Twilight przywoła chmury deszczowe i burzowe. Pamiętacie ten odcinek? O Jezu, ale pada! Kto to się śmieje? Ej, czy ja nie słyszałam tam kogoś? <gasps> Twilight! Twilight, co ty robisz?
Mam nadzieję, że wam nie stało się nic. Oprócz Stali, która zawsze musi coś nabroić. No a co ty nam robisz? No bo Starlight, Starlight nie żywa! Starlight, co ci się stało? Hmm. Teraz jesteś moja. No ej, zostaw mnie! Co się stało? Hmm. Nie udało się może. Tutaj, tutaj, tutaj. Ale może wyjdę. Porwę je. Dziewczyny. No, no. Przywołajcie moje potwory. Okej. One, one przywołują jakiś pot... A my mały, symowały. Co to było? A, porywa nas ktoś! Słuchajcie, teraz muszę przenieść telefon, bo za będą piosenki. Ty, gdzie mój telefon? A bo słuchajcie, ja na telefonie nagrywam, zapomniała. To, to słuchajcie, będę na tablecie. Cię dali, bo jak położę ten telefon zaraz? W zasadzie to jednego kuzyka tu muszę zabrać. Takiego dużego. Dobra. No co tu? Co? Znaczy, bo to jest mój kanał. Dali. Straszne dźwięki. Gdzie sorry. Co za pierdy? Jakie pierdy? Co to jest za skalmar? Jaki skalmar? To nie jest skalmar. Pierdy. No co ty? Wyłącz! Co to było? Co to Xboxa włącz? No nie mogę się ruszyć, no pomóż mi! Czemu jest taka muzyka? Ej, poczekajcie.
Zawsze mnie fascynowały stare konsole do gier. Chociaż nie są tak zaawansowane technologicznie jak
Cie buty, gdzie są buty? Słuchajcie, bo taka zimna podłoga jest coś mocno.
do dzisiaj się na nie przyjemnie gra. Jest jednak bardzo Charakterystyczna cecha, które mają stare konsole.
Czy to tak cicho słychać tą telewizję, chyba się wyłączyła? Nie słuchajcie, tylko jest tak cicho. Czy coś tam jakiegoś psa było w zasadzie, bo w telewizji. A dźwięki.
Więc zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na mojego Instagrama Paweł
Na jakiego Instagrama?
Staram się odwdzięczać serduszkiem. Zapraszam.
Bo to ktoś chyba... Twilight!
Dźwięk nie pochodzi z konsoli, ale z dysku z grą. Ostrzeżenie zawarte na płycie jest naprawdę przerażające.
Nie ma tu Twilight.
Podobno zostanie odtworzona, kiedy
Pomocy! Pomocy! Kto to woła pomoc? Kto to woła pomoc? Pomocy! Ktoś nas porwał!
This disc is the Sega C D system only.
Co się stało? Ktoś nas porwał!
This disc contains C D ROM data and audio use.
To ktoś... Co wy robicie? Co my? Czy gadamy sobie? O nie! To są te złe potwory!
Press stop on your disc.
Ambale ba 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 ba!
This disc contains C D ROM data and may damage your audio system.
Co to jest? Kto to? Twilight.
Please stop playing this disc immediately.
Dzięki.
Płyta w tamtych czasach rzeczywiście mogła uszkodzić głośnik ze względu na wysokie tony, ale nie rozumiem, dlaczego Sega dodała akurat taki dźwięk. Wystarczyłoby samo ostrzeżenie
Przepraszam, że nie będę tak. A czemu tak robisz? No bo ja byłam zazdrosna, że ten...
W przeciwieństwie do dźwięku ostrzeżenie ten pochodzi z konsoli.
Że jak to się nazywa? Że wyjechałaś do Style.
PlayStation.
A przecież to nie jest powód!
Zawsze sprawiał, że czułem dreszcze, ale co nie było przerażające i się nawet tego miło słuchało. Jednak istnieje dźwięk z P S jeden, który mnie przeraża. Dźwięk ten pojawia się, kiedy włożymy piracką lub uszkodzoną płytę. Po włożeniu nieczytelnego dysku P S jeden wystartuje jak zwykle, ale po kilku sekundach usłyszysz głośny i zaskakujący dźwięk. Dźwięk ten znany jest jako przerażająca harmonia.
Czy boję się? O to wybaczasz mi, no. A słuchajcie, ja się boję tego. Jakie piracy?
Odstraszał, kto wie.
Twilight, jak ty możesz tak robić?
A słuchajcie, zaraz taka się nie odzywa, bo słuchajcie, ten film mnie bardzo ciekawy.
Dźwięk możemy również usłyszeć na konsoli P S jeden.
Ciekawy.
Często pojawia się, kiedy BIOS systemu był uszkodzony. Pojawia się na kilka sekund, ale to i tak wystarczyło, by czuć nieswojo.
Dobra, mam nadzieję, Twilight, że nie będziesz tak więcej robić. Nie będę. To pa. No to już więcej tak nie będę robić.
Nagle pojawia się na twoje ciało pojawiła się skórka, a czarny ekran wszystko podwaja.
Okej, to się przeprowadzasz? Nie wiem.
Czerwony ekran z PlayStation dwa. Pewnie się teraz zastanawiasz, dlaczego większość tych dźwięków pochodzi z konsoli PlayStation dwa, ale okazuje się, że to usunięcie i moje wyjście.
Mm, no nie wiem.
Ja powiedziałem, komunikat pochodzi z PlayStation
Możesz jechać, okej. To pa, pa. I słuchajcie, to koniec tego ciąg dalszy. Sorry, że taki krótki. Chyba był krótszy niż tamten odcinek, bo słuchajcie, tak za bardzo mi się nie chce nagrywać, bo słuchajcie, tamten odcinek nagrywam jeszcze, słuchajcie, na tablecie nagrywam odcinek z Roblox.
Zobaczmy.
Sorry, pa! Gdzie mi się coś ci się odbija, pa!